Siema, siema! Jesteśmy w nowej gierce Stumble Guys na moim kanale i jest z nami dzisiaj specjalny gość.
Siema, siema.
Przywitaj się. Maciuś. Wpiszcie sobie Maciuś Mielone. Wtedy wyszuka pierwsze i zasubujcie kanał. I oczywiście subujcie mój kanał z łapeczką do góry. A my mamy dzisiaj tylko jednego skina i 15 klejnotów, bo już pierwsze losowanie sobie braliśmy.
Niestety darmowe.
No.
Zbieramy klejnoty na...
Tak, i jaka będzie... I robimy challenge jaki? Na jakie kolory, powiedz Maciek?
Robimy challenge na...
Na pewno nie na niebieski, ani żółty, bo...
Ani zielony. O! Czerwonego nie możemy dotknąć.
Dobra, ale nie, bo czerwona jest trampolina. To nie pasuje.
No, ale nie, to jest różowe.
Nie, czerwona tam jest trampolina.
Nie, to jest różowe.
Tak?
Tak, to jest różowe.
A no tak, to jest ciemny róż, więc nie możemy dotykać czerwonego.
A tu nie ma nic czerwonego.
Tak, czyli ułatwiliśmy sobie... Ej, czy ja to przejdę? Czy ja przejdę pierwszą rundkę? Bo ja nie grałem, tylko mój brat grał.
O nie!
No nie! Nie przejdę tego. Gejmy sobie nie radzi.
Dobra, skocz!
Bo tu jest bardzo ślisko jakby.
Dobra, Gabryś, leć, bo gramy z botami, wiesz?
Nie? Z butami?
Tak. Na początek są boty.
I?
O nie, jeszcze kwalifikują! Możesz dwa razy spację.
Nie. No nie chcę. Mnie teraz... Ej, no. Nie!
Ja ci mogę klikać dwa razy.
Nie! Nie!
Ja ci mogę klikać dwa razy spację, spokojnie.
Dobra!
O, ale teraz ci pomogłem.
Jest! Lecę!
I czekaj, no i...
O nie.
O nie!
Nie!
Teraz ja będę.
Gdybyśmy nie spadali, to byłoby bardzo dobrze.
No.
Szkoda, że nie możemy robić cięć, co nie?
I wyjdź.
Ale nie, sprawdzimy tylko, jaką rundkę będą mieli. Bo gdybym się zakwalifikował, to raczej bym nie przeszedł kolejnej.
Aj, szkoda.
Expa, ale 20 gwiazdek. A tu w info mamy coś?
O nie.
Ej, co my nagrywamy? Ej, i wpadajcie na mojego TikToka. Gabix 437 i ty, to jest mój TikTok. Mam już ponad 1000 obserwujących. Tam 1000 coś. Ja chcę mieć tego pana.
A ja chciałbym, Gabryś, zejdź troszeczkę na dół.
Ja bym chciał mieć też banana.
Zwykłych, chciałbym na bardziej zwykłych trafić Cristiano Ronaldo z legendarnych lwa i banana i tego, a z tych specjalnych oczywiście, że smoczek.
Tak, smoka i ja chcę tego Supermana i jeszcze tą królową. Bardzo bym chciał.
Nie, królowo, nie.
Bardzo mi.
Dobra, teraz ja gram z Gabryś, ty.
Więc zamieniamy się miejscami. Ej! Jeszcze zdobądź mi gwiazdki i będziemy mieli coś.
Ej, pa! Ej, zobaczmy, czy coś jest w pasie.
Nie. <gasps> Będzie
Będzie! Los!
losowanie!
Ej,
Zwykły skórek! Bez żadnych klejnotów, więc bardzo dobrze nam będzie.
Dobra, wychodzimy. I zagraj.
I za S się steruje, a ja będę ci spację.
Let's go! Tutaj się steruje.
Tak.
Nie, ja mogę sam spać.
Ale nie, trzeba myszkę, bo tak się kieruje kamerą. Chociaż sam sobie rób spację, jak tak chcesz.
Tylko i wy się klika.
I tu mów do mikrofonu, bo tak ci nie słychać jakby coś.
Albo... Ja się... Ej, ale...
O nie, najgorsza rundka świata.
O tak!
Ej, ale Vito to nagrywał i jak był, że nie może dotykać na ten żółto, to było tak ciężko mu.
Kurde.
Bokiem najlepiej jest iść. Wiesz o tym, Maciek? I przypominam kolejny raz o subowaniu.
Jak się skacze? A, spacją.
Tak, subujcie. Ej, co ty robisz, Maciek?
Ej, ja muszę iść.
Ty się kręcisz w jednym miejscu.
Patrz jak teraz...
A, ty to robisz tak, tym sposobem, tylko wiesz, że tym sposobem tylko tracisz czas i możesz się nie zakwalifikować, tak jak ja ostatnio. O, i robimy tak, że jak ktoś się zakwalifikuje, to robi jeszcze jedną rundkę.
Nie! Nie, kurde, zapomniałem.
Jak ktoś się zakwalifikuje, robi jeszcze jedną rundkę, bo to tak naprawdę jest jego. Ej, ale gdzie ty chcesz skakać? Gdzie ty? No.
Kurde.
Powrót do szkoły cię, Maciej, tak trochę chyba pogorszył we Fall Guysach.
No, w sumie.
I najgorsze, że jutro jest szkoła.
No.
Co nie?
Aj.
Ale subujcie kanał. Bo dobijamy za chwilę 30 subskrypcji.
Kurde.
Potem będzie 60. I potem 100. I potem lecimy po 1000.
Jak będzie 100, to pokazuję twarz.
Na jego kanale. Bo my nie mamy kamerki.
Nie!
Jakby coś tu. Ale mamy kamerkę, taką...
No nie!
A jak chcecie, to mogę jutro nagrać i...
Nie dostałem się, ale troszkę lepiej od Gabrysia mi szło.
No tak, ale jak chcecie, mogę nagrać odcinek z kamerką, bo tutaj mam tylko taką, że chyba słabo będzie mnie widać.
Jak będzie 100 subskrypcji i jakiś miły komentarz, ja zapomniałem włączyć komentarzów.
To jest... Trzeba robić nieprzeznaczone dla dzieci, jak się komentarze włącza.
No. Mhm. Zapomniałem i...
I serduszkować będziemy wasze komentarze, jak napiszecie coś ładnego.
O nie, musimy wyjść z tego i będziemy mieli losową skórkę.
Bo my tu nie gramy. Zamieniamy się. Dobra, ja.
Ej, dobra, wychodzimy.
Razem naciskamy.
I nie mamy, czekaj, najpierw zwykłe.
Czekaj. Nie mamy nic innego jakby coś.
O, dobra, i co trafi?
Kliknęliśmy razem i co będzie?
Będzie jakiś skin! Będzie jakiś skin!
I dawaj.
I co trafimy? I...
Nie!
Okej! Dobra!
Może być.
Wyposaż teraz!
Tak, ale ten dziadek to jest taki dziadek.
Mamy!
To jest dziadek jakiś.
I to nie, tego niestety nie możemy.
No bo my nie mamy pas.
Ale jest, słuchajcie, mamy takiego oto skineczka.
Dobra, zmienimy skórkę do temu dziadkowi.
I zobaczmy, kto turnieje. Nie, turnieje to nie. Ej, zobaczmy, kto jest w ogóle darmowy.
Ej, a można się zapraszać?
Nie wiem.
Bo jakbyś miał tego iPada swojego i przyszedłbyś do mnie, to... Nie, bo ty nie masz Fall Guys.
Ja nie ma, ja mam Fall Guys, ale Stumble Guys. Grupa, jakaś grupa tu jest. Nie, ale ja chciałabym zobaczyć, czy jest taka tabela.
Kot poko.
Dobra, nie, graj.
Czego?
Graj, czy coś.
Ja teraz gram. Przesiądź się.
No, graj. No, miałem ci włączyć, czy nie?
Nie, bo teraz muszę szybko tak się dostosować.
Dobra. I czy teraz Gabryś dostanie się?
Wygra tą rundkę. I oby żebyś...
O nie!
No nie!
Najgorsza mapka!
Najgorsza rundka ever. Ale jesteśmy w drugim rządzie.
Dobra, Gabryś. Dobra, Gabryś, ja ci będę klikać spację.
Nie ja.
Powiedz spacja.
A!
Powiedz spacja.
Nie! A! A!
Mam ci włączyć.
Ja nie umiem tu chodzić, bo tu się ślizga. A!
Mam ci włączyć spację?
Nie, ja będę sobie włączać. No!
Ale to trochę przyspiesza.
No wiem. Dobra, nie, nie.
Teraz skręć.
Teraz tu, teraz tu. A! Nie, nie, nie!
Nie! Nie!
Co to było?
Ej, przepraszam, Gabryś, ale chciałem ci... O nie. Chciałem ci pomóc.
O. No wiem i to bardzo mi pomogłeś jakby. Naprawdę.
Wypadłbyś.
No wypadł.
O nie!
O nie, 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 nie.
Spacja.
Ej, już się kwalifikują ludzie. Ja nie, nie, nie klikaj teraz spacji, to jest najgorsze. Nie!
<laughs> Ej, ale tutaj trzeba przeskakiwać.
To jest...
O nie, ja tu będę przeskakiwać.
O nie. O, jak się wykrzywiliśmy.
Hej no.
Ej. Nie!
Ej, czemu ty skręciłeś myszką?
No bo wtedy by nas zrobiło. O, jest! Dobra, i teraz zrób, że zjeżdżamy.
Nie dostaniemy się.
O nie. Dostaniemy się! Nie, bo dwóch! O nie, jeszcze. Nie! Głupia trampolina tam była. Nie dostaniemy się.
15 osób!
Co? Ale był koniec czasu.
Ej, ale ale no wiem, ale krót, ale w ogóle bardzo ciężka gierka.
Bo to też jest zlimitowane. Ej, ale dobrze nam poszło. Nawet chyba lepiej od ciebie.
Dobrze. No, bo ja ci pomogłem tą spacją.
No tak, ale... O, mamy plus 20.
Nie!
Ej!
Zaraz, kurkę, mamy kolejną!
Nazywamy się inaczej, bo to jest jednak brzydka nazwa.
Tak. No.
Co? Zmiana za 100 klejnotów? Taka drożyzna? Nie, ej, a co?
To mówiliśmy...
Oszukamy system?
Jak?
Nie.
Nie.
Ej, ale w Brawl Stars za piątą rangę, wiesz co się dostaje?
Co?
Że można za darmo zmienić skina, więc...
No to dalej. Ja jeszcze coś posprawdzam tutaj. A ty właśnie.
Dobra.
Tutaj jak chodzi o Stumble Guys.
To ja jestem bardzo słaby, bo ja pierwszy raz gram w Stumble Guys.
No ja tak samo.
Co? Ale przecież ty grałeś w Fall Guys tam na forum.
Ale ja gram Fall Guys, a to nie jest Stumble, a to nie jest.
Aha.
Patrzcie, mamy trzy skinki.
Ej, ale mamy bardzo...
Ja bym chciał najbardziej mieć tego to Inferno Dragona.
Ja bana. Ja chcę banana.
Zmieniamy jakiś kolor skórki?
Na ciemniejszy. Nie na biały. No może być. Opalony, bo ja jestem dzisiaj taki opalony.
A taki? A taki? A taki?
Nie. Bo lubię, ale nie taki zielony.
Ty lubisz zielony. Taki?
Jaśniejszy. Nie. Użyj tego tu, bo ja jestem tak samo opalony. To będę... O, ja jestem pomarańczowy.
I... O nie!
O, nie zrobiłeś użyj! Tam trzeba użyj skórki.
Do koloru. Wy tutaj. I...
Ludzie, i sobie przewincie, jak nie chcecie tego widzieć.
Użyj. Dobra, gramy!
Ej, ale my się nie stosujemy challenge'u.
Jaka mapeczka!
Bo jakby było mapa z lawą, to byśmy na pewno przegrali, bo mapa jest tak trochę czerwona, trochę pomarańczowa.
No. No.
Ale...
I... O tak!
Ej, to jest ta mapa, którą Kacper przeszedł.
Ej, no w sumie. Bez sensu.
Ej, nie, bo jesteś... Najgorzej jest w ostatnim rzędzie być, bo wtedy jest się ostatnim. Nie!
Jest, dobra. Nie, nie, ja sam będę.
Ej, Maciej, bo jest taka sprawa, bo my byśmy musieli kończyć odcinek, żeby nagrać drugi, bo ten ma już prawie 20 pewnie minut.
No. Co?
I po tej rundce zakończymy ten odcinek i nagramy kolejny z tego.
Jak uda... Ej, chyba mi się uda zagrać w drugiej rundzie tego oto Stumble Guys.
O, i jak chcecie więcej Stumble Guysa z Maćkiem albo samemu ze mną, to subujcie kanał!
Dostałem się!
Na 30 subów kolejny odcinek.
Tak! A ja w tym momencie się dostałem do mety.
Tak, więc my raczej będziemy kończyć ten odcinek, bo chcemy nagrać jeszcze jeden.
Ta mapka jest... Ale jak skończymy te wszystkie mapki zagrać, co nie, Gabryś?
Nie, po tym mieliśmy. Bo tak to byśmy mogli nagrać po 30 minut, ja bym musiał aktualizować wszystko, żeby wrzucić odcinek. To by zajęło godzinę i ty byś sobie poszedł. Więc... No...
Ale to teraz mam skończyć, jak losuję mapkę.
Dobra, nie, to jest najgorsza mapa.
O tak! Block Dash! Block Dash!
Ty wychodzisz?
I wszystko.
Co ty robisz?
Kończymy już odcinek. Na